Witajcie, z tej strony Radek, dzisiaj zrobię poradnik, jak mieć Minecraft za free, wszystko. No. Wpisujecie sobie H A P P I mod. Sobie to robicie. Ja wam dam link w opisie. Klikacie download app. I jak, jak wam się to pobiera, to otwieracie to studio. Ja już mam to pobrane, dlatego patrzcie. I tu na przykład sobie wpisujecie Mine, Minecraft za free. I sobie y, ściągacie jeden osiem. Y, jak chcecie mieć cheaty, to na, do, to ten oryginalny musicie mieć. To sobie patrzcie. Próbujecie, to sobie to będziecie ładowali. Tu musi wam się załadować, aż będzie taki krzyżyk. O. I tu sobie go pobierać, no i tak dalej. A jak chcecie mieć cheaty, to po prostu sobie toolboxa ściągacie i patrzcie. Ale to tam nieważne. Ja dzisiaj zrobię poradnik, jak pobrać G T A ten piątkę. Wpisujecie sobie G T A pięć, można jak chcecie V czy tam pięć. I pierwsze wam wyskakuje i to ściągacie to. W oryginalnym nie będziecie mogli ściągnąć. Ale możecie to ściągnąć sobie, instalujecie. O. No i już po. O, to jest ta gra. Ona jest fajna. Zaraz się Minecraft zainstaluje, ale nie, nie chcę go. Ej, to jest fajne takie gra, polecam. Sam ją mam, możecie zobaczyć to tutaj. Jak chcecie ściągnąć, to wchodzicie sobie w takie coś jak Happy Mod. Ja wam dam link w opisie do stronki. Sobie zobaczymy na E T Studio, jak tam się filmy przyjmują.
No fajnie nawet. piętnaście tysięcy wyświetleń. trzynastego lutego. Mhm. Dobra, ja odłączam od tych propsów, bo ciągle to piszę. X D. Kit. Geniusz. Będę bany za takie rzeczy dawał. Proszę patrzcie, za takie coś. Za takie kit na przykład pisanie. Wiktor. Czy ty to serio napisałeś? Oj nie, ja już ci dam bana. I to na długi czas. Na zawsze cię zbanuję. Dostaniesz bana i to takiego porządnego. Jak piszesz kit do mnie, to ja to... Ech, nie, nie będę mówił po prostu. Mm.
Patrzcie, jaki śnieg w tym. Ty, Olek, jak to oglądasz, to wiesz co zrób? Zrób, Olek, poradnik, jak pobrać G T A V za free. Ja zrobiłem poradnik, jak pobrać je, ale na tym. Na telefonie, to ty zrób na kompie, bo ty się... Bo bym sobie pobrał, tylko że nie wiem, jak pobrać po prostu. <laughs> Zrób, Olek. Polecam kanał Radka, to jest tam link w opisie. Bardzo fajny kanał. Jak dla mnie. Polecam po prostu. trzydzieści sześć minut. Po prostu polecam. Jak zrobić dobrą miniaturkę do filmu? Nie ma szans. Aha, we Photoshopie.
Dzień dobry, tu kurier. Widzę pana, już schodzę.
Ja mogę w Gimpie co najwyżej, bo nie będę wydawał pieniędzy.
Dzień dobry, czekałem na pana.
Zauważyłem ostatnio, że wielu z was podsyła mi do sprawdzenia swoje kanały na YouTubie i tak jak naprawdę spora część ma bardzo dobry pomysł na content, format, czy też po prostu robi fajne filmy, to często jest to po prostu psute przez słabo wykonane miniaturki czy tytuły.
No bo to prawda.
I w tym momencie pojawiam się ja. Cześć, ja nazywam się C D X i w dzisiejszym materiale pokażę wam, jak zrobić dobrą miniaturkę na YouTube'a.
X D.
Może właściwie nie tyle ze strony profesjonalnego grafika, co ze strony YouTubera, który jednak trochę tych filmów już natrzaskał i wie mniej więcej, jakie mechanizmy w miniaturkach zadziałają, a jakie nie i jak się to powinno robić.
X D. Pewnie we Photoshopie.
Zostawcie jeszcze suba na tym kanale, jeżeli materiał wam się spodoba i zapraszam.
Zdjęcie klasowe. Zawsze jak nam robili zdjęcie klasowe, to
Nie śmieszne.
Kto?